Rządowy program Czyste Powietrze zmaga się z problemami. Wstrzymano nabór wniosków z powodu wykrytych nieprawidłowości, a wielu beneficjentów czeka na zaległe wypłaty dotacji. W efekcie tempo wymiany starych pieców w całym kraju wyraźnie spadło. Aby nie zahamować tego procesu, władze Nowego Targu zdecydowały się na zwiększenie miejskiego wsparcia. Teraz nowotarżanie już nie siedem, a osiem tysięcy złotych mogą otrzymać na wymianę kotła.
I to niezależnie od tego, czy, czy ten kocioł jest wymieniany na kocioł gazowy, pelet, czy też, nie wiem, zgazowujący drewno, czy też przyłącz do miejskiej sieci ciepłowniczej, to tą kwotę postanowiłem, no tak konsultując z naszymi ekodoradcami, żeby zwaloryzować i, i ten bodziec w ten sposób jakiś jeszcze dać do tych, dla tych, którzy być może zawahali się, czy, czy ten piec wymieniać.
Na wymianę kotłów miasto przeznaczyło siedemset tysięcy złotych, co pozwoli na wsparcie około dziewięćdziesięciu inwestycji. Jeśli zainteresowanie mieszkańców przekroczy dostępną pulę, burmistrz złoży wniosek do Rady Miasta o dodatkowe środki. Ale to nie jedyne dofinansowanie, jakie mogą otrzymać mieszkańcy miasta. Zwiększono również dofinansowanie na usuwanie azbestu z tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy złotych. Miasto zachęca do składania wniosków i podkreśla, że oba programy można łączyć z rządowym Czystym Powietrzem, gdy tylko zostanie ono wznowione.